A co jeżeli marzy Ci się kamper, ale jesteś totalnie zielony w temacie? Od czego zacząć? Gdzie szukać inspiracji? To jest poranek z Van Life'em, czyli taka seria około 10-minutowych filmów, w których właśnie odpowiadam na podobne pytania, komentarze, zagadnienia właśnie odnośnie kamperowania, vanlife'owania, podróżowania. I dostałem komentarz od Emanuela. Marzy mi się własny kamper, ale martwi mnie to, że nic o tym nie wiem i jestem totalnie zielony. Co jak będzie awaria? Jak wtedy żyć? Gdzie mogę stać kamperem? Jak pozbywać się szamba i uzupełniać media? To wszystko jest mega interesujące, ale gdzie szukać wskazówek? Wszystkiego tego, co potrzeba, najważniejsze, żeby zacząć. Dobrze, a więc po kolei będę odpowiadał na każde z tych zagadnień, ok? Jeżeli marzy Ci się kamper do życia w nim na stałe, to przede wszystkim pasowałoby, żebyś właśnie pooglądał takie kanały jak ten, w którym pokazuję, jak się żyje. Akurat ja mieszkam teraz w tej osobówce, czyli takim mini kamperze, a wcześniej mieszkałem właśnie w busie, a jeszcze innym razem w kamperze. I to też kamperze, który miał awarię silnika, więc zaraz do tego przejdziemy. Ale ważne, żebyś po prostu zobaczył, czy w ogóle to, wiesz, z tobą rezonuje. Jeżeli z tobą to rezonuje, to super. Czuję, że się w tym odnajdziesz, już jest fajnie, już jesteś zainspirowany i jedziemy dalej z tematem. Co jeżeli będzie awaria? No to jeżeli chodzi o awarie różniste, to zazwyczaj ja robię tak, że po prostu jadę do mechanika, on mi to naprawia z samego rana i po południu lub wieczorem jest gotowy samochód do jazdy. Jeżeli to nie jest jakaś super potężna awaria, no to wszystko tak się da zrobić. Wymienić oleje, filtry, klocki hamulcowe, wymienić podkładkę pod wtryskiem. Miałem kilka razy coś takiego robionego, też zajmuje kilka godzin. Zazwyczaj auto idzie do mechanika na jakieś 4-5 godzin i wszystko jest gotowe. Ważne, żeby po prostu powiedzieć mechanikowi: słuchaj, nie mogę ci zostawić vana na noc. Możesz powiedzieć wprost, mieszkam w nim, po prostu no, trzeba to się uwinąć z tym raz, dwa. I wtedy po prostu z samego rana się zabierają za robotę, bez oczekiwania, bez kolejki żadnej i tyle. Jeżeli to jest większa awaria, tak jak ja miałem z awarią silnika, no to wtedy jest większy problem, ale to są... Bardzo rzadko coś takiego się zdarza, tak? Jeżeli po prostu dbasz o swój samochód, jeżeli to nie jest kamper 33-letni, <laughs> to po prostu jest dużo łatwiej. Więc od razu Ci mówię, co jeżeli będzie awaria? Trzeba zapobiegać awariom, nie kupować za starego kampera, ani za nowego też. Takiego, który po prostu do którego jest łatwo o części. Gdzie mogę stać kamperem? No to widzisz, w tym momencie ja jestem w Wielkiej Brytanii i ja stawiłem swojego mikrokampera właśnie tutaj, gdzie nie ma żółtej linii. A tutaj, gdzie jest żółta linia, tutaj z przodu cały czas widzisz, to tutaj nie wolno stawać osobówką, mikrokamperem żadnym.
Słuchaj, gdzie można stać? Tam, gdzie nie ma zakazów. Jest mega dużo różnych parkingów, możesz szukać takich miejsc na Google Maps, po prostu jedziesz na jakiś parking, patrzysz, ok, nie ma zakazu, można stać na noc, ok, fajnie. Tylko teraz coraz częściej dają różne zakazy, typu właśnie no overnight, czyli możesz parkować, ale nie w nocy. Są czasami bramki wysokościowe, tak jak z drugiej strony tutaj. I tutaj można parkować osobówką, można tutaj parkować takim mikrokamperem, ale nie mogę postawić tutaj na noc kampera, na tym, mojego mikrokampera na parkingu, bo jest ograniczenie, wiesz jakie? Że na tym parkingu mogą stać tylko takie pojazdy, które mają własną toaletę w środku i które mają zbiornik na szarą wodę. Taki jest regulamin. Jakby ktoś przyjechał sprawdzać to, no to wtedy mogło być lipnie. Pomimo to, że zapłaciłeś za parking. Więc możesz też szukać inspiracji albo miejsc takich do parkowania na aplikacji właśnie Park for Night, gdzie są różne, wiecie, opinie, gdzie są po prostu, gdzie społeczność mówi, tu możesz parkować, tutaj nie możesz parkować. Na moim kanale możesz też znaleźć wiele takich parkingów, więc po prostu trzeba wejść w ten temat i od innych się uczyć. Jeśli można parkować na noc bez problemu w jakichś dzielnicach przemysłowych, tam gdzie tiry stoją, na poboczach różnych. Pamiętaj, żeby nie zostawiać żadnych wjazdów, wiesz? Tak na szybce. Słuchaj, w opisie tego filmu będzie też film, link do filmu, jak szukać miejsc właśnie. I tam poświęciłem na to całe 10 minut, więc zapraszam Cię do tego filmu też. Jak pozbywać się szamba i uzupełniać media. No to słuchaj, to już Ci pokażę. Jak widzisz, w tym miejscu znajduje się znak. On pokazuje, że właśnie w tym miejscu możesz legalnie z kampera zrzucić szambo, szarą wodę i tym podobne. Tutaj jest specjalne miejsce do zrzucania kasety właśnie z szambem, a tu gdzie stoi ta osobówka, tam jest taka kratka w ziemi i tam możesz zrzucać szarą wodę legalnie, to za to się można zapłacić. Okej. W tym miejscu zrzucanie szarej wody jest za darmo, za po prostu zrzucenie toalety i napompowanie czystej wody w tym miejscu płaci się jakieś 3 funty za 10 minut, ale nie wszędzie takie miejsca są. Szczerze mówiąc, w Wielkiej Brytanii no to jest jedno miejsce, które znam i podejrzewam, że dwa miejsca takie są na trasie NC500 w Szkocji. Takie miejscówki możesz znaleźć na kempingach różnych i tam zrzucać, ale jeżeli mieszkasz na dziko, na full time'a, no to wtedy okej, no jechać specjalnie na kemping i płacić za zrzucenie szarej wody, no to trochę słabo, w sensie dużo to kosztuje. Więc szarą wodę możesz rzucić sobie na przykład na myjni samoobsługowej, wiesz, te jet wash, żeby myć po prostu z zewnątrz samochód. Umyjesz sobie kampera za te kilka złotych, zrzucisz szarą wodę, po prostu w czasie mycia odkręcisz sobie szarą wodę dzięki. A jeżeli chodzi o kasetę z z szambem, to proponuję Ci, żeby jej nie mieć, bo opróżnienie właśnie toalety chemicznej jest problematyczne, jest naprawdę uciążliwe, trzeba szukać takich publicznych toalet, często serwis zabiera mega dużo ilość czasu, więc zamiast tego proponuję Ci po prostu zamontować w swoim kamperku toaletę separacyjną i wtedy możesz wyrzucać worek z dwójką po prostu do koszów na śmieci, do koszów na śmieci z psią kupą najlepiej. Tak, a jeżeli chodzi o siuszki, bo ona separuje po prostu siuszki od dwójki, no to siuszki możesz wylać po prostu albo w krzaczki, albo po prostu do jakiejkolwiek toalety i nie ma z tym po prostu żadnego problemu. Życie staje się dużo, dużo łatwiejsze. Jeżeli lubisz życie bezproblematyczne, to toaleta separacyjna jest mega. I to jest game changer. Nie znam osoby, która by narzekała na nią. I jest też tańsza w użytkowaniu. Ale o tym też nagrałem już filmik albo i trzy, które znajdziesz w opisie tego filmu. Jeżeli chodzi o tankowanie czystej wody, to możesz zrobić to właśnie w takim miejscu jak tutaj lub też na wielu stacjach benzynowych. Tam, gdzie pompujesz koło, jest kompresor i na tym samym dystrybutorze jest wąż z wodą. Czasami też jest z płynem do mycia okien i czasami jest albo płyn do mycia okien, albo woda, albo czasami woda z boku. I jeszcze na stacji benzynowej czasami są kraniki gdzieś z tyłu, ale wtedy wypada podejść do obsługi i zapytać: ej, słuchajcie, właśnie zatankowałem tutaj benzynę, ropę, czy mogę skorzystać też z waszego kranu i po prostu nalać sobie trochę wody? Jeszcze nigdy mi nie odmówiono. Więc polecam bardzo to. W Wielkiej Brytanii jak najbardziej, w innych krajach też się zdarzają, ale to właśnie zależy od kraju. Więc polecam także aplikację Park4Night oraz różne fora, na których inni podróżnicy dzielą się swoimi doświadczeniami. Jeżeli chodzi o tankowanie gazu, no to w Wielkiej Brytanii jest bardzo mało tych dystrybutorów z gazem. Na przykład w Bristolu były 2 albo 3 miejsca, następny był w Gloucester, było jedno miejsce tam. Więc musisz mieć aplikację MyLPG albo coś takiego i szukać tych miejsc. Mało tego, często w zimie szczególnie tego gazu po prostu nie było. Skończył się, będzie dostawa za tydzień, 2, 3, no zobaczymy. Także można też kupować butle z gazem, ale one wychodzą dużo drożej. Nawet 4 razy drożej butle z gazem, więc ciężka sprawa. Ja w moim Talbocie, 33-letnim kamperze, miałem właśnie butlę z gazem, ale dokręciłem sobie do nich adapter, troszkę nielegalny w Wielkiej Brytanii, ale z zaworem zwrotnym, więc było bezpiecznie. Jak się robi to z głową, to wiecie, czasami można ponaginać zasady.
I wtedy albo tankowałem sobie właśnie tą butlę z gazem na stacji benzynowej, albo jeżeli nie było dostępnych, no to musiałem właśnie szukać w różnych sklepach ogrodniczych albo właśnie na stacjach benzynowych te butle z gazem i też się zdarzało, że musiałem odwiedzić 3 albo 4, żeby taką butlę wymienić, bo po prostu w zimie ich nie było. Jeżeli chodzi o prąd, to oczywiście panele słoneczne to jest podstawa. Jak się stoi w jakimś miejscu, to albo cię ładuje, albo przynajmniej ci nie ubywa tego prądu, szczególnie w zimie. A do tego trzeba podłączyć oczywiście ładowanie baterii hotelowych z alternatora, to jest podstawa i wtedy zazwyczaj prądu wystarcza. Oczywiście trzeba budżetować ten prąd i starać się go nie wydawać zbytnio. To wszystko jest mega interesujące, ale gdzie szukać wskazówek, wszystkiego co potrzeba, najważniejszego, żeby zacząć? No to właśnie u mnie na kanale, zostaw suba, oglądaj inne filmy. Mam 300 filmów, w których jest mega dużo informacji. Napisz do mnie komentarz, a ja Cię odeślę właśnie do filmiku z danym tematem, bo zapewne już go nagrałem. A jeżeli nie nagrałem, to po prostu nagram też taki odcinek, żeby odpowiedzieć na Twoje pytania. A jeżeli jeszcze chodzi właśnie o te miejscóweczki, no to w kolejnych odcinkach, w których będę pokazywał ciekawe miejsca w Wielkiej Brytanii, będę Ci pokazywał krok po kroku, jak zrobić sobie bazę takich swoich miejsc, które chcesz odwiedzić kiedyś w przyszłości, niekoniecznie jutro, ale może za rok. I w pewnym momencie po prostu otwierasz swoją mapę i patrzysz, ok, no to jadę w to miejsce, bo sobie zaznaczyłem, opisałem je wcześniej, więc polecam. A jeżeli spodobał Ci się ten film, to obejrzyj też ten, który na pewno Ci się też spodoba. Do zobaczenia od poniedziałku do piątku w takich krótkich filmach.